Witam bardzo pięknie skorpiony, moje kochane, przepraszam, wodniki, przepraszam bardzo, bo talię już mam przetasowaną, skorpiony może za chwilę. Więc moje kochane wodniki, witam Was bardzo pięknie na Waszym czytaniu, które będzie od teraz, mamy 26 październik do 30 listopada, czyli z takim zahaczeniem delikatnie o ten październik, żeby zobaczyć, co też wnosicie z miesiąca października na listopad, no i potem co wniesiecie, to będzie, tak? <laughs> Czyli zobaczymy, co też cały listopad nam będzie tutaj chciał pokazać. Więc moje kochane wodniki, zaczynamy czytanie. Pozdrawiam tutaj Madzię Glinkę z całego serducha i dużo, dużo, dużo zdrówka ślę. I moi kochane wodniki, patrzymy, co też u Was do końca, do końca listopada 2020, co się może przydarzyć, jakie będą główne tutaj przekazy dla Was, ale też jednocześnie to, co, bo być może nic się nie wydarzy, tak, bo czasami też tak jest, ale może potrzebujecie jakichś porad, tak, czy czegoś takiego i czasami właśnie karty będą chciały nam pokazać. I słuchajcie, mamy pierwszego skoczka, czyli kartę, która nam pił, wyskoczyła. Ja ją tylko sięgnę z podłogi. Uwaga, znikam pod stół. Tadam. Jestem. Kochani, karta śmierci, ale od razu mówię, bo raz pewnie co niektórzy pojadą sobie, nie wiem, pokupować urny czy też trumny. Kochani, nie, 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 nie. Śmierć to nie jest nic złego w karcie Tarota. To jest tak naprawdę, kochani, transformacja. To są potężne zmiany, które dokonują się tutaj gdzieś albo dokonają się, że tak powiem, na przestrzeni tego miesiąca u Was. To jest taka sytuacja, w której coś może też definitywnie odchodzić po to, żeby można było wskrzesić coś zupełnie nowego, tak? Czyli dać nowe życie też czemuś. Bo też w tej karcie taki przekaz tutaj po prostu płynie, czyli że po prostu coś się kończy, tak? Coś umiera, ale nie ktoś, coś. I bardziej pokazują nam tą sytuację, w której coś po prostu rodzi się z popiołów, nadaje tutaj jakby, no, wchodzi po prostu w fazę nowego życia. Ale kochani, zobaczmy dalej, bo może tutaj nam coś karty bardziej rozjaśnią. Wodniki to 30 listopada. Słuchajcie, wy macie tutaj kartę takiego znudzenia, bardzo dużego marazmu. Słuchajcie, jeżeli miałabym te karty łączyć, a potem do tej śmierci wam jeszcze dorzucę, żeby zobaczyć, czy to w dobrą stronę idzie, <laughs> ale w porównaniu tutaj z tą sytuacją, kochani, wy popadacie w taką jakby nostalgię jesienną, bardzo sporą. Macie taką kartę apatii, znudzenia, zmęczenia, niecieszenia się z niczego. To jest, kurde, słuchajcie, gościu, który, nie wiem, ma za sobą z tyłu piękny kielich, ale oczywiście ma to gdzieś, żeby się odwrócić i zobaczyć, że jest pełny, lśniący i że może mu przynieść po prostu fajny, chociażby fajną radość życiową. Po co na co, nie? Jak można siedzieć i, że tak powiem, nie, wszystko jest do kitu, do dupy i w ogóle, i w ogóle. I co niektórzy właśnie z Was, drogie wodniki, w takiej opcji będą się odnajdywały przez najbliższy miesiąc, czyli takiej sytuacji nic się nie dzieje, nic mnie nie cieszy, nie wiem, kompletnie jestem emocjonalnie wypruty ze wszystkiego, tak? No słuchajcie, no nie fajnie, no coś trzeba z tym zrobić. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej.
Ale się odrodzicie i bardzo dobrze. Więc moi kochani, może ta zmiana tutaj na początku tej śmierci pokazuje tą sytuację, w której, kurde, wodniku, zamknij w końcu albo przestań po prostu pierdzielić, żeby nie powiedzieć dosadniej. Przestań, kurde, marudzić, przestań, kurczę, ciągle fochy stroić, przestań ciągle myśleć, że jest wszystko do kitu, do dupy. Weź w końcu dupę w troki, zrób coś. Dokonaj zmian, wstań z kolan, <laughs> weź się w końcu odrodź, tak? To nic, że jest zima i jest jesień i to nie jest wiosna, żeby kwitnąć, ale słuchajcie, ale jesienią i zimą też potrafi być bardzo fajnie i po prostu to jakby troszeczkę pokazuje, no weźcie coś zróbcie. I co niektóre wodniki zwyczajnie się odrodzą, kochani, karta sądu ostatecznego. Zobaczcie, tutaj to całe towarzystwo wychodzi z tych trumien, <laughs> tak, z tej karty śmierci może. I jednocześnie po prostu patrzy, ja pierdzielę, dostałem nowe życie, jest mega. I więc co niektóre wodniki odrodzą się, wyjdą z tej opcji depresyjnej, takiej znudzonej, takiej, że wszystko jest źle i będą chciały się, kochani, odrodzić. Znaczy będą chciały, no to tak wychodzi trochę, jakby tak właśnie miało być. Będziecie również za czym cierpliwie czekać, czyli odrodzicie się, ale jednocześnie będziecie patrzeć, co z tego wyniknie, tak? Albo co z tego będzie. Będziecie w pewien sposób musiały się nauczyć cierpliwości, bo jeżeli na przykład nawet za czymś tutaj czekacie i trochę długo się to wlecze, jesteście takie znudzone tym wszystkim, no to może być też taka sytuacja, że wy będziecie oczekiwały być może tutaj w karcie siódemki, żeby coś się wydarzyło. No dobra, okej, coś się zadziało, ale co z tego dalej będzie? I ta karta mówi o tym, żeby nie przyspieszać pewnych spraw, nie gnać z czymś do przodu, dać czas na to, żeby coś dojrzało, żeby w pewien sposób zakwitło, żeby w pewien sposób coś zaprocentowało, tak? Więc wkładamy jakąś pracę w coś, myślimy pozytywnie i cierpliwie, drogie wodniki, czekamy za rezultatem swojej pracy. Nie przyspieszamy niczego, nie gnamy naprzód. I zastój. To może potrwać trochę długo. <laughs> No niestety, słuchajcie, karta siódemki monet jest kartą cierpliwości, czekania za owocami swojej pracy, ale karta wisielca do kompletu pokazuje, że ten okres może być nieco dłuższy, bo poszykuje się tutaj zastój w pewnych sprawach. Ale co nie zmienia faktu, nie w takiej karcie, kochani, i nie w takiej karcie. Macie być odrodzone, macie być na wysokich obrotach, macie mieć po prostu, kurde, silnik w tyłku i latać, fruwać i się cieszyć. Bo wtedy macie siłę na wszystko inne. I moi drodzy, nie łamiemy się i po prostu nie zniechęcamy się do życia, tak? Cierpliwie czekamy, pracujemy, dokładamy wszelkich starań i nawet jak trzeba za czymś poczekać, to czekamy cierpliwie, ale na pełnym gwizdku. I takich Was, drogie wodniki, chcę widzieć. No i słuchajcie, zresztą macie bardzo ładne karty spodnie, czyli takie tło czytania, które pokazuje, że macie po prostu podjąć miecz i w pewien sposób być wojownikiem, powiedzieć sobie, kto jak nie ja, biorę ten miecz, idę do przodu, wyznaczam sobie cele, nawet jak coś nie wyjdzie, no tam w dupę z tym, tak? Po prostu zmieniam po prostu front, zmieniam jakieś opcje, ale mimo wszystko chcę iść do przodu i zwyciężać. Kochani, z mojej strony to jest wszystko i ja Wam życzę tego odrodzenia.
Po to, żebyście pięknie tutaj, że tak powiem, miały siłę i energię na wszystko. I odrobiny cierpliwości, kochane wodniki, no bo jednak z tą cierpliwością jest jak jest, ale odrobiny cierpliwości, jeżeli ktoś za kimś czeka albo za czymś. Buziaki.